Cześć, witajcie na kanale Maciej Podróżuje i Smakuje. Dzisiaj w poszukiwaniu restauracji z trzydziestego pierwszego sezonu przyjechaliśmy na Śląsk albo na, Zagłębie, na Zagłębie. Niektórzy się oburzają na Śląsk, niektórzy na Zagłębie, ale jesteśmy w Mysłowicach. Mysłowice leżą na północno-wschodniej części Górnośląskiego Okręgu Przemysłowego, więc tak naprawdę są zaliczane i do y, Śląska, i do Zagłębia, żeby nie było wojny. Nie chcę wywołać wojny, jak kiedyś wywołałem, jak Magda Gessler wywoływała, wywołała w Dąbrowie Górniczej, w Pyzie Śląskiej, więc jestem w Mysłowicach. Dla tych, którzy uważają, że jestem na, jest to Zagłębie, okej, ale nie o tym dzisiaj mowa. Przyjechaliśmy do Mysłowic, bo tutaj dziesiątego kwietnia Magda Gessler przyjechała i wśród tych blokowisk, w których jestem, o, za mną widzicie, tutaj zrobiła właśnie kuchenne rewolucje, pizzeria. Nowa nazwa Tutti Felici, zaraz wam o tym opowiem, ale chcę wam opowiedzieć o czymś innym. Tam za tym budynkiem jest wjazdowy szlaban, tutaj jest bardzo duży w ogóle, duży parking. Tam jest wjazdowy szlaban, wjazdowy szlaban jest też tam i wjazdowy szlaban jest też tam. My, jadąc tutaj do tego miejsca, wiedzieliśmy na stronie facebookowej, że trzeba podjechać pod szlaban, zadzwonić i z przyjemnością e, otworzą, żeby na ten szlab-, na ten parking wjechać, więc pod ten szlaban podjechaliśmy. Bardzo długo dzwoniłem do restauracji, nie mogłem się dodzwonić. W końcu odebrała pani, powiedziała, że stoimy pod niewłaściwym szlabanem, więc zaczęliśmy wycofywać samochód. Pani powiedziała, że nie w tą stronę wycofujemy, że mamy jechać pod trzeci szlaban, więc zajechaliśmy pod tamten szlaban, ale jak już dzwoniliśmy, to nikt więcej nie odebrał. Stanęliśmy gdzieś za szlabanem, chociaż tutaj w środku jest dużo wolnych miejsc i stoimy tam. Nie wiem, jak po kuchennych, po emisji kuchennych rewolucji oni sobie tutaj poradzą, ale w każdym razie na ten parking, który jest przeogromny, nie wjechaliśmy, no bo było zajęte. Pani odebrała, <laughs> więc zobaczymy, co zastaniemy w środku. Może jest taki tłum, jest godzina trzynasta dwadzieścia, restauracja jest czynna od godziny trzynastej, więc idę sprawdzić. Nowa nazwa, stworzona dziesiątego kwietnia przez Magdę Gessler, to jest Tutti Felici, czyli wszyscy szczęśliwi. Czy faktycznie tutaj są wszyscy szczęśliwi w tym miejscu i czy to jest tak dobre włoskie jedzenie, że będziemy też nim zachwyceni? Idę dla Was sprawdzić Tutti Felici.
Wszyscy szczęśliwi. Mam nadzieję, że panuje włoski klimat i włoskie smaki faktycznie w tym miejscu są. No nic. Na początku mieliśmy problem z wejściem. Mam nadzieję, że smak obroni resztę. Chodźcie na odcinek z Mysłowic. Zapraszam. Wchodzimy do pizzerii, restauracji Tutti Felici. A dzisiaj w ogóle jest trzeciego czerwiec, a za trzy dni podobno ma być Magda Gessler, warto sprawdzić. Ale to tylko taka mała informacja, bo jak będziecie oglądać, to będzie po sprawdzeniu, po wszystkim, tak będzie po emisji odcinka. Chodźcie, zapraszam na odcinek z Mysłowic. Zapraszam. Jest już na stole menu. Są też dania Magdy Gessler, więc są rolsy z tajemniczym składnikiem, zupa carpaccio, pasta ciutta, pizza crudo alla signora Magda, tiramisu.
Dzień dobry.
Tak to wygląda.
E, Chwilkę wcześniej przyszłam, ale to się melduję, zapłacę za dwie pizze.
Lokalik bardzo mały jest. Tak wygląda.
Szparagi i...
Za chwileczkę będą.
Jasne, a mogę już zapłacić?
Włoskie zaczyna się. Wjechała zupa cappuccino według Magdy Gessler, podawana w filiżance z takim parmezanem na wierzchu. No, wygląda genialnie. Bita śmietana z parmezanem. Wow. Mocno grzybowa grzybula z parmezanem. O kurde. Fajne. Naprawdę fajne. Zapowiada się dobrze, więc. Gorą-, gorąca pasta ciutta z trzech rodzajów mięsa, papryki, yy, oliwek, makaronu. Pani nam powiedziała, pani nam powiedziała, że trochę taki włoski bigos, przemknięcie lodówki. Faktycznie jest boczek, są makarony, pomidorki.
Ja bym chciała z tobą do kruta wykorzystać to, dobra? Jak będzie gotowe. Dobra? Chodź, tam.
Wiecie, jak ja bym to nazwał? To jest takie włoskie leczo. Bo tu jest dużo rzeczy takich związanych z leczo, do tego jest jeszcze makaron. Takie leczo z makaronem, <laughs> ale ciekawe to jest. Jest pesto, jest wszystko faktycznie. Jakby ktoś sprzątnął lodówkę u takiej e, babci włoskiej. <laughs> Ciekawe, fajne. Mhm.
Nie, ja dopiero
Do alla signora Magda. To jest taka tradycyjna parma, delikatnie zmodyfikowana przez Magdę Gessler. Signora Magda.
Brawo. No dobra.
Stoi.
Pewnika właśnie z zapatrującymi ludzie.
Mm.
A.
Mm-hmm. Mm-hmm. Taka cieniutka.
I co, pojedziecie samolotem do domu? Pani nagrywa coś?
Molto gusto. No, brawo ta pizza.
Nie wiem, czy może pani ten
Tutti felici to znaczy wszyscy szczęśliwi. Ja już wiem, gdzie oni to szczęście ukryli. Część jest w tiramisu truskawkowym, które jest nasączone prosecco, a reszta tego szczęścia to było w tej zupie grzybowej. Wszędzie innych daniach też było to szczęście pododawane, ale przede wszystkim właśnie tiramisu truskawkowe i ta grzybowa zupa. Tam był ten eliksir szczęścia.
Salami lepsze jest. Można jedną salami z pilotem?
Będziecie oglądać we wrześniu odcinek, to już nie będzie sezonu na truskawek, my jesteśmy w czerwcu, jest sezon na truskawki, ale mimo wszystko powiem wam,
Krzysztof?
molto gustoso, naprawdę. Mm. Czas powoli opuścić restaurację, chociaż dzisiaj dużo, dużo siedzi osób, więc tutti felici, pójdę z drugiej strony. Powiem szczerze, tak widzieliście na filmikach, tam się dużo dzieje, tam właścicielka biega, pani Wiola biega po tej restauracji w tą i z powrotem, to takie, taka włoska trattoria faktycznie, cały czas zamieszanie. Tutaj dostawa włoskich produktów przyjechała. Samochód oklejony włoskim, włoskimi szyldami, także oryginalne włoskie produkty. Tutaj jakieś dostawa kwiatów, właśnie tam właścicielka w tym momencie te kwiaty układa, także tutaj biega, tutaj przyjmuje zamówienie, rachunek, no taka włoska trattoria naprawdę, dzieje się dookoła, gwa, hałas taki typowo włoski, takie typowo właśnie tutti felici. Jest wesoło, jest gwarno, jest przede wszystkim smacznie. A to miejsce można powiedzieć, o tam właścicielka znowu, co? Widzicie? Właścicielka tam biega, za każdym razem się pyta, czy smakuje, czy nie. I to jest właśnie fajne, bo w takim miejscu, gdzie ja bym chciał kawałek Włoch znaleźć w Polsce, e, na Śląsku czy <laughs> na Zagłębiu, to właśnie odnajduję w tym miejscu i bardzo chętnie do tego miejsca zapraszam, bo smaki naprawdę są przednie. Jest bardzo dobra pizza, świetny makaron, bardzo, bardzo genialna zupa cappuccino Magdy Gessler, więc nie mogę absolutnie tutaj narzekać, a mogę jedynie chwalić i zapraszać. Muszę przejść na drugą stronę, bo jak widzicie, nie mogę za bardzo tam rozmawiać, nie chcę nagrywać gości. Więc jest gwar, jest hałas. Na początku wyglądało to bardzo dziwnie, ale teraz wiem, że kawałek Włoch znajduje się właśnie w Mysłowicach. No cóż, moi drodzy, no cóż, moi drodzy, co ja mam powiedzieć? Tylko chyba mogę powiedzieć jedynie molto gustoso. Zapraszam oczywiście do Tutti Felici w Mysłowicach. Ja jadę dalej szukać restauracji z trzydziestego pierwszego sezonu. Zapraszam Was mocno do tego miejsca. Wiola, właścicielka, też pewno Was zaprasza. Tam teraz biega, nie będę jej zajmował, ale oczywiście zapraszamy do tego miejsca. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Arrivederci. Sezonu w Mysłowicach sprawdzona. Tutti Felici tu faktycznie jest pełnia szczęścia, pełnia smaku i pełna pełnia samych najlepszych włoskich specjałów. Jeżeli macie chęć, przyjeżdżajcie, zapraszam ja, ale zapraszam też właścicielka Wiola, prawda? Zapraszamy gdzie?
Zapraszamy Mysłowice Katowicka sześćdziesiąt dziewięć A, e, e, osiedle Bończyk. E, macie z- miejsca parkingowe naokoło szlabanów, bo Maciej miał problem tra- trafić, ale niestety dzięki Bogu dojechał.
Jak ktoś ma chęć, to zawsze trafi. Pamiętajcie, wszystkie drogi prowadzą do Tutti Felici.
I chciałam powiedzieć, że to była bardzo miła niespodzianka, bo ja w ogóle nie wiedziałam o tej wizycie i dopiero w trakcie się dowiedziałam, z kim mam e, przyjemność, także bardzo dziękuję, było mi bardzo miło. I zapraszam was serdecznie.
I teraz macie, teraz macie pewność, że moje wizyty zawsze wyglądają, że są niespodziewane, są zaskoczenia i są subiektywne. A tobie bardzo, bardzo dziękuję za twoje włoskie smaki.
Dziękuję bardzo, dziękuję, dziękuję serdecznie.
Naprawdę cudowne. Zapraszamy was. Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.